Przewodniczącą i proszę sobie wpisać w projekt uchwały. Ja podam, a potem pan przeczyta. Zespół wyłonił spośród siebie przewodniczącą, jest to pani Gabriela Zbita, natomiast pani Weronika Mądro i pan Michał Michałowski są członkami zespołu. I teraz już bardzo proszę pana sekretarza o odczytanie całej uchwały.
Szanowna Pani Przewodnicząca, Szanowni Państwo, uchwała numer będzie nadany Rady Gminy z 25 lipca w sprawie powołania zespołu do wypracowania opinii o zgłoszonych kandydatach na ławników Sądu Rejonowego w Lubartowie na kadencję 2020-2023. Podstawy prawne, jeżeli mogę, już mówiłem. Paragraf pierwszy. Powołuje się zespół do wyboru ławników do Sądu Rejonowego w Lubartowie na kadencję w latach 2020-2023 w składzie: Pani Gabriela Zbita, przewodnicząca zespołu. Pan Michał Michałowski, członek zespołu. Pani Weronika Mądro, członek zespołu. Paragraf drugi. Zadaniem zespołu jest ocena zgłaszanych kandydatów na ławników oraz przedstawienie na sesji Rady Gminy swojej opinii o zgłoszonych kandydatach, w szczególności w zakresie spełnienia przez nich wymogów określonych w ustawie z dnia 27 lipca 2001 roku Prawo o ustroju sądów powszechnych. Paragraf 3. Wykonanie uchwały powierza się wójtowi gminy. Paragraf 4. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia.
Dziękuję bardzo. Czy ktoś z Państwa radnych chciałby zgłosić uwagi? Jeżeli nie, zamykam dyskusję i zarządzam głosowanie. Kto z Państwa radnych jest za przyjęciem uchwały?
Ania.
Stwierdzam, iż uchwała została przyjęta jednogłośnie, 13 głosów za, 0 głosów przeciw, 0 głosów wstrzymujących się. Dziękuję Państwu bardzo za przyjęcie tej uchwały. I przechodzimy do punktu kolejnego. Rozpatrzenie i podjęcie uchwały w sprawie zmian uchwały budżetowej na rok 2019. Bardzo proszę Panią Skarbnik.
Dziękuję bardzo. Szanowna Pani Przewodnicząca, Szanowni Państwo Radni. Zmiany w uchwale budżetowej są konsekwencją otrzymania decyzji budżetowej nr 257 Wojewody Lubelskiego, na mocy której dokonuje się zwiększenia planu dochodów i wydatków w zakresie zadań zleconych na realizację zadań związanych z przyznawaniem Karty Dużej Rodziny. Zaprezentowane Państwu na ostatnim posiedzeniu Komisji Rady Gminy zmiany dotyczą tylko zwiększenia planu dochodów i planu wydatków o kwotę 110 zł.
Pozostałe zmiany wynikają z bieżących potrzeb i obejmują przesunięcie pomiędzy działami, rozdziałami, paragrafami wydatków. Największe zmiany zostały zaprezentowane w załączniku nr 5, wydatki na zadania inwestycyjne. I tak w rozdziale 616 modernizacja ulicy Warszawskiej w Kamionce etap trzeci, z czego 35 026 zł jest wydatkowane ze środków Funduszu Sołeckiego. W związku z korzystnym rozstrzygnięciem przetargu następuje zmniejszenie planu wydatków na to zadanie o kwotę 40 tysięcy złotych do kwoty 170 tysięcy. Następna zmiana również jest związana z pozytywnym, korzystnym rozstrzygnięciem przetargu. Następuje zmniejszenie planu wydatków na zadanie budowa infrastruktury turystycznej w miejscowości Kamionka, parking. Zmniejszamy plan o 35 tysięcy złotych. I ostatnia zmiana w załączniku inwestycyjnym ma ona miejsce w rozdziale 801.95, termomodernizacja szkoły podstawowej w Kamionce. Następuje zwiększenie planu wydatków o kwotę 20 tysięcy złotych. Pozostałe zmiany zostały również zaprezentowane w załączniku nr 6, wydatki na programy finansowane z udziałem środków pochodzących z budżetu Unii Europejskiej. Zmiana dotyczy projektu realizowanego pod nazwą Edukacja Malucha, dofinansowanego z Europejskiego Funduszu Społecznego. Następuje przesunięcie o kwotę 4450 zł pomiędzy źródłem finansowania projektu. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Otwieram dyskusję. Kto z Państwa radnych chciałby zabrać głos, zadać pytanie? Może ktoś z Państwa sołtysów, zaproszonych gości? Nie widzę chętnych do zabrania głosu, w związku z tym zamykam dyskusję. Bardzo proszę Panią Skarbnik o odczytanie projektu uchwały.
Uchwała Rady Gminy Kamionka w sprawie zmian uchwały budżetowej na rok 2019. Paragraf pierwszy. Dokonuje się zmian w uchwale nr 3/19 przez 2018 Rady Gminy Kamionka z dnia 28 grudnia 2018 roku w sprawie uchwały budżetowej na rok 2018. Ustęp pierwszy. W paragrafie pierwszym ustalone dochody budżetu gminy w wysokości 38 972 565 zł 18 groszy zwiększa się o kwotę 110 zł do wysokości 38 972 675 zł 18 groszy. Z tego dochody bieżące ustalone w wysokości 26 994 187 zł 85 groszy. Zwiększa się o kwotę 110 zł do wysokości 26 994 297 zł 85 groszy, w tym dochody na realizację zadań z zakresu administracji rządowej oraz innych zadań zleconych gminie odrębnymi ustawami ustalone na kwotę 7 958 214 zł 46 groszy. Zwiększa się o kwotę 110 zł do wysokości 7 958 324 zł 46 groszy. Ustęp drugi. W paragrafie drugim ustalone wydatki budżetu gminy w wysokości 40 378 471 zł 72 groszy zmniejsza się o kwotę 91 565 zł i zwiększa się o kwotę 91 675 zł do wysokości 40 378 581 zł 72 grosze. Z tego wydatki bieżące ustalone na kwotę 26 013 291 zł 66 groszy zmniejsza się o kwotę 16 565 zł i zwiększa się o 71 675 zł do wysokości 26 068 401 zł 66 groszy, w tym wydatki na realizację zadań z zakresu administracji rządowej oraz innych zadań zleconych gminie odrębnymi ustawami ustalone na kwotę 7 957 192 zł 40 groszy, zwiększa się o kwotę 110 tysięcy do wysokości 7 957 302 zł 40 groszy. Wydatki majątkowe ustalone na kwotę 14 365 180 zł 6 groszy zmniejsza się o kwotę 75 tysięcy i zwiększa się o 20 tysięcy do wysokości 14 310 180 zł 6 groszy. Paragraf drugi. Dokonuje się zmian w następujących załącznikach do uchwały. Numer 1 dochody budżetu gminy Kamionka. Numer 2 wydatki budżetu gminy Kamionka. Numer 5 wydatki na zadania inwestycyjne. Numer 6 wydatki na programy finansowane z udziałem środków pochodzących z budżetu Unii Europejskiej. Paragraf trzeci. Wykonanie uchwały powierza się wójtowi gminy. Paragraf czwarty. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia. Dziękuję.
Dziękuję bardzo Pani Skarbnik za odczytanie uchwały. Zarządzam głosowanie. Kto z Państwa radnych jest za przyjęciem uchwały?
Stwierdzam, iż uchwała została przyjęta jednogłośnie. 13 głosów za, 0 głosów przeciw, 0 głosów wstrzymujących się. Zakończyliśmy, proszę Państwa, podejmowanie uchwał i w tej chwili do godziny 11:15 minut zarządzam przerwę 15-minutową, ale bardzo proszę, żebyście Państwo na godzinę 11 przyszli.